Witam serdecznie. Pogoda za oknem zimowa, warto więc dostarczyć organizmowi dawkę witamin i słońca. Mam dla Was przepis na szybką i prostą sałatkę z brokułem i jajkami. Nie dość, że zdrowa i smaczna, to jeszcze pięknie wygląda. Zobaczcie sami. Składniki: 500 g brokuła, jedna czerwona papryka, jedna szklanka odsączonych ziaren kukurydzy z puszki, 170 g dobrego sera feta, 4 duże jaja, pół pęczka natki pietruszki, 2 łyżki majonezu, 2 łyżki gęstego greckiego jogurtu, 2 ząbki czosnku, 2 łyżki pestek dyni lub prażonego słonecznika, sól i pieprz do smaku. A zatem do dzieła! Drodzy widzowie, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami.
I gotowe. Prawda, że szybka i łatwa? Sałatkę wstaw na 1-2 godziny do lodówki, aby przeszła smakami. Wtedy jest najlepsza. Dajcie znać, jak robicie sałatki z brokułem. Podzielcie się swoimi przepisami. Bardzo smaczna. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.